Ameryka jest jak narkotyk. Krzysztof Krawczyk. Ameryka jest jak narkotyk. Mami światłami wielkich miast, zniewala dostojnością drapaczy chmur, porywa krwiobiegiem autostrad, uwodzi pięknem gór skalistych, koi wiatrem prerii. Ameryka jest jak Elvis Presley, dynamiczna rock'n'rollem, smutna bluesem, szybka swingiem, radosna Dixielandem i ckliwa piosenką sentymentalną. Ameryka jest jak tygiel. Mieszają się w nim narody, kultury, tradycje, wierzenia, tragedie i nadzieje. Ameryka jest jak bar. Dobrze zaopatrzony bar, w którym Irlandczycy piją piwo, Francuzi koniak, Włosi wino, Szkoci whisky, Anglicy gin, Meksykanie tequilę, Niemcy sznapsa, a Polacy wódkę. Ameryka jest jak indiański mędrzec ze swoją mądrą organizacją sprawnej administracji, niezależnym sądownictwem, kształceniem młodych pokoleń, opieką nad ludźmi starymi, umiejętnością rozwiązywania konfliktów narodowych, rasowych i religijnych, jednym słowem, ze swoją demokracją. Ameryka jest jak piękna i posażna panna, żeby użyć retoryki Władysława Bartoszewskiego, i jak każda piękna i posażna panna nie musi wdzięczyć się do adoratorów, przebiera w nich, jednym daje nadzieję, innym coś więcej, a innym po prostu kosza. Jest tak piękna i posażna, że to ona dyktuje warunki. Takiej Ameryce miałem oddać 10 lat swego życia, bo Ameryka odurzyła mnie jak narkotyk, zniewoliła głosem Elvisa Presleya, porwała w swój tygiel, wpędziła do baru, uwiodła urodą posażnej panny i co tu dużo gadać. Odrzuciła moje zaloty. Dziś jednak nie żałuję tamtych lat. To był mój prawdziwy uniwersytet życia. Każdego z młodych buntowników, mających często gębę pełną frazesów i pretensji do całego świata, wysadziłbym na lotnisku Kennedy'ego w Nowym Jorku z 1 dolarem w kieszeni.
Niech wystartują w amerykańskiej gonitwie, nawet jak nie wygrają, to gwarantuję im, że i tak wyjdą z tego wyścigu zwycięsko, bo dowiedzą się o prawdziwym życiu więcej niż dziś tylko z internetu. Dla nas, żyjących w komunistycznej Polsce, Ameryka była tęsknotą, spełnieniem marzeń i ja postanowiłem w 1979 roku spełnić swój amerykański sen. Trwał on w dwóch sekwencjach 10 lat. Często budziłem się z tego snu w warunkach dramatycznych, jak wtedy w amerykańskim więzieniu, przeżywając śmierć Krzysztofa Klenczona, rozpad małżeństwa z Haliną, wypadek samochodu, w którym spłonęła moja aparatura muzyczna, upadek na zdrowiu, ale były też momenty radosne, jak wizyty przyjaciół z kraju, w tym mojej mamy, no i nade wszystko poznanie Ewy, od której zaczęła się nowa epoka w moim życiu. Ale zacznę opowieść od początku.